Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić stajnię. Uwaga, będziemy robić stajnię z kartonu, kolejną, niestety nie z drewna, ale z kartonu, uwaga, po ekspresie do kawy. Tak. Ogółem to ten karton już kiedyś wykorzystywałam, bo próbowałam dosyć dawno już temu zrobić taką jakby stajnię dla Szlejcha i jest trochę pocięty i tak dalej, ale myślę, że uda się po prostu złożyć to w jedną całość. Na początku muszę się pozbyć na pewno tego tutaj wszystkiego, bo robiłam takie boksy, więc to wszystko trzeba będzie odkleić, to jest naklejone gorąco, więc nie powinno być większego problemu. No i potem musimy złożyć ten karton po prostu w jedną całość. I już tutaj ogarnęłam wszystko stąd, wyrzuciłam wszystko tutaj, oderwałam cały ten klej na gorąco, posegregowałam sobie te tutaj drewniane patyczki, bo może jeszcze mi się przydadzą do tej stajni, zobaczymy. I tak na razie to wygląda i pewnie się macie takie pytania w głowie, jak będzie wyglądała stajnia, jakie będzie miała kolory, na ile będzie koni, jak w ogóle ona ma całkowicie wyglądać. No to jest jedna odpowiedź. Nie mam zielonego, ani czerwonego, czy tam fioletowego pojęcia. Na chwilę obecną chyba postaram się złożyć to po prostu w karton, bo wiem też, że nie do końca to będzie takim pełnym kartonem, bo tu jest dziura i tam leży taka część, która była oderwana od tego i nie wiem, czy będę ją przyklejać z powrotem, nie wiem, czy to będzie miało sens. Zobaczymy. Na razie to wygląda tak. Postaram się to złożyć i do Was wrócę, jak po prostu coś mi się tutaj uda upichcić. Okej, więc tak się na razie to prezentuje. Czy jestem z tego jakoś mega zadowolona? No cóż, może nie do końca, ale naprawdę nie jest źle, tak to się prezentuje. Z tej strony musiałam też dokleić kartony, no jakby nie jest idealnie, ale jest dobrze. I jaki mam na to plan? Ogółem chcę, żeby tutaj były trzy konie, tak samo jak w tej stajni starej, a tutaj zrobimy takie półeczki. Ogółem półeczki może na zasadzie bardziej takich szuflad, zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale na razie tak to wygląda i teraz muszę to wszystko obkleić białymi kartkami, żeby no to jakoś wyglądało. Okej, więc tutaj widzimy się już kilka dni później. To już wszystko zdążyło na spokojnie wyschnąć. Tak to wygląda. Może nie jest idealnie, ale no nie jest też najgorzej. Teraz co zamierzam zrobić? Chcę to obkleić taśmą, tak samo jak tutaj jest na tej samej zasadzie. Wszystkie te brzegi zabezpieczę, żeby po prostu się nie odrywały. No i zobaczymy, co dalej. Tak to wygląda na chwilę obecną. Już wygląda o wiele lepiej, bo nie ma tych wszystkich niedoskonałości, które wcześniej były widoczne.
Ogółem to nie obkleiłam całego tego boksa, ponieważ skończyła mi się taśma, niestety, więc będę musiała kupić nową, ale to już potem dokleję, bo na razie zakleiłam tylko najważniejsze elementy. I teraz sobie tutaj odmierzę, gdzie będą konie. To będzie stajnia na 3 konie, więc tutaj teraz wszystko sobie odmierzę. Dobra, ja już sobie wydzieliłam te kółeczka takie, no są one dosyć w miarę proste i teraz je zacznę wycinać. Już jest kolejny dzień, są kolejne zmiany w stajni. Co tutaj się stało? Od wczoraj jeszcze tutaj, gdzie jest ta szczelina, no to tutaj zrobiłam taką jakby podpórkę, coś tego typu. Ponieważ jakbym tylko od góry zrobiła dziurę na po prostu konie tutaj w tym miejscu, to one się przewracały na prawo i lewo i w środku też zrobiłam taką jakby płytę, gdzie też są 3 dziury, żeby te konie po prostu stały pionowo. Co teraz dalej robimy? Ogółem jeszcze się chyba nie będę zabierała za półeczki ani nic, bo nie wiem, jak to dokładnie rozplanować, co tutaj zrobić, więc teraz się chwilę jeszcze zastanowię. Może coś zmienimy w tej stajni. Może po prostu zrobię same te półeczki na wzór tych tutaj, albo te odkleję. Dobra, i jednak mała zmiana planów, ponieważ na tej ścianie chcę zrobić takie jakby szuflady. Tutaj będą dwie szuflady, jedna trochę większa, druga mniejsza i pod spodem będzie taka wąziutka. I teraz zrobię tutaj takie przegródki, nie wiem, czy to widać, o, teraz to może widać. Takie tutaj przegródki muszę tutaj uzupełnić w dwóch miejscach. No i potem zobaczymy, co dalej. Dobra, więc na chwilę obecną tak to wygląda. Tutaj już mam zrobione takie ala półeczki. Szuflad na razie nie robię, bo muszę tutaj wszystko dookoła jeszcze obkleić i tak dalej. I będę robiła to też czarną taśmą, ale no niestety mi się skończyła. Więc tak to wygląda. Same te tutaj takie szuflady, przynajmniej te przody, będę chciała zrobić drewniane, ale przy tym będzie dosyć sporo zabawy, więc na chwilę obecną zostawię to tak, jak jest. Tutaj myślę, że dorobię sobie haczyki i też tutaj będzie coś mogło być, nie wiem, coś się na pewno zmieści. Ogółem sama też stajnia jest wyższa i to no dużo wyższa, myślę, że takie dobre 10 cm wyższa od tej starszej. I to z tego powodu, ponieważ tam możecie też zauważyć, że jak jest ogłowie, to jest akurat meksykańskie od Saurona, no to ono już szura tam po ziemi. Tak samo, to samo jest z ogłowiem też meksykańskim Rustiego. Dlatego to po prostu ta stajnia będzie wyższa, żeby nie mieć tego problemu. Na pewno gdzieś myślę, że tutaj na przodzie albo z boku będą jeszcze uchwyciki na baty, coś tego typu.
No ogółem samych tych takich tutaj półeczek będzie sporo. Się zastanawiam jeszcze, czy nie zrobić tutaj z tyłu takich uchwytów na derki. Bo ogółem to będzie przylegało do ściany, ale z drugiej strony derki też się rzadko używa, więc myślę, że taki uchwyt to mogłabym zrobić. Jeszcze nie do końca wiem jak, ale to się wszystko może wymyśleć na bieżąco. Więc na razie tak to wygląda. No cóż, czy coś więcej na razie robimy? Nie wiem. Muszę zrobić też szuflady, muszę to wszystko tutaj poukładać. No na chwilę obecną tak to wygląda. Myślę, że tutaj powoli będziemy zakończać odcinek, bo dalszego procesu po prostu nie mam wam jak nagrać, bo też nie mam materiałów. Myślę, że w przyszłym tygodniu zrobimy sobie taką jakby przeprowadzkę do tej stajni, coś tego typu. Bo tutaj pewnie już będę miała wszystko zrobione, wszystkie haczyki po prostu poprzewieszane i będzie wielka przeprowadzka do stajni. Zobaczymy w sumie, jakie konie tutaj będą stały, bo to są takie pierwsze, które miałam pod ręką, żeby zobaczyć tylko, czy ona działa. Ogółem sama stajnia jest naprawdę bardzo ładna, co prawda tam troszeczkę krzywo przykleiłam taśmę, ale to tam przymykając na to oko. Stajnia naprawdę myślę, że będzie dobrze, tylko trzeba tutaj zagospodarować pierwszą część, co może być troszeczkę wyzwaniem, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc słuchajcie, na razie ja Wam dziękuję za oglądanie. Tutaj macie taki efekt na razie końcowy, bez żadnych haczyków, bez żadnych półeczek, szuflad i tak dalej. Więc tak, ja się z Wami żegnam. Kolejny odcinek za tydzień myślę, że będzie z wielkiej przeprowadzki, kiedy wszystkie te już haczyki i tak dalej będą przyklejone. Myślę, że mogę Wam nagrać jakiegoś shorta z takiego efektu już końcowego, na którym będziecie po prostu widzieli, jak ta stajnia wygląda ostatecznie, a potem tam będzie tylko sama przeprowadzka. Więc no słuchajcie, do zobaczenia, do następnego tygodnia.